Dino najbliżej Ciebie, nowa gazetka promocyjna od Dino, zrób zakupy od środy czwartego lutego aż do wtorku dziesiątego lutego i skorzystaj z nowych promocji. Zapraszamy na nasz nowy odcinek. Napój gazowano-owocowy Aquafruta, trzy rodzaje do wyboru, tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Aktywni na co dzień, napój energetyczny Monster, różne rodzaje, tylko cztery czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, woda mineralna niegazowana Jurajska Junior, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za opakowanie przy zakupie trzech sztuk. Słodkie promocje, czekolada mleczna z całymi orzechami Nussbeiser, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Kącik malucha, deser dla dzieci marki Bobowita, cztery czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Mleko Nan OptiPro, różne rodzaje, tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Mieszaj dowolnie rodzaje. Kawa rozpuszczalna Eduscho Family, opakowanie dwieście gram, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Już wkrótce obchodzimy święto zakochanych czternastego lutego. Bombonierka I Love Milka, opakowanie tylko dziesięć osiemdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Bombonierka Merci, idealna na słodki prezent, teraz w promocji aż dwadzieścia pięć procent taniej. W najnowszej ofercie od Dino znajdziesz smakowite pączki, Donut Love z nadzieniem truskawkowym tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch. Sprawdź, jakie inne słodkości czekają na Ciebie w ofercie.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja gazetka. Kupuj mądrze.
Słodka marmolada idealna do przygotowania domowych pączków, tylko trzy czterdzieści dziewięć za opakowanie, przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. Dla prawdziwych smakoszy, już dziewiątego lutego obchodzimy Dzień Pizzy, świeże drożdże, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie dwóch. Kapusta czerwona kilogram w promocji za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, ogórek zielony polski, sztuka tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, pomidor daktylowy shaker, opakowanie dwieście siedemdziesiąt gram kupisz za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Winogrona jasne, kilogram w obniżonej cenie za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, awokado kilogram w promocji za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, gruszka kilogram teraz aż dwadzieścia osiem procent taniej. Jabłka suszone, opakowanie sto pięćdziesiąt gram, w supercenie za sześć dziewięćdziesiąt pięć, pomarańcza czerwona, kilogram tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, kiwi kilogram w supercenie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Mleko U H T wypasione dwa procent, sześć plus sześć sztuk gratis, to tylko złoty osiemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie w promocji. Twoje ulubione chipsy Crunchips w super promocji, tylko pięć czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. Płyn do prania marki Woolite, różne rodzaje siedemnaście trzydzieści pięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.